Witam Was, dzisiaj pokażę Wam Sony Ericssona C510. Baterię. Jest to oryginalna bateria tego telefonu, model BST38. Jeśli chcielibyście zakupić taką baterię używaną na stronach internetowych polskich, to bardziej polecam nowe, w dobrej jakości, nowe niż oryginalne, używane z lat. No chyba że ktoś ma jeszcze w bistrze zapakowany oryginalnie, jakiś powystawowy, który trzymał w dobrych warunkach, to też taką baterię polecam. Bateria posiada 930 mAh, taka bateria od nowości oryginalna wytrzymywała nam spokojnie 3, 4, 5 dni przy normalnym użytkowaniu. I tu później mamy też napisane, że telefon został wyprodukowany w 2008 roku w 25 tygodniu. Sprawdzimy sobie nalepkę e-mail. Tu posiadamy naszą markę i nasz model C510. I tutaj na nalepce widzimy rok produkcji tego telefonu. Jest to 2009 rok, 18 tydzień. Telefon posiada już 11 lat. Teraz sobie telefon uruchomimy. Telefon uruchamia się klawiszem zakończenia słuchawki, nie jak w większości Sony Ericssonów u samej góry. Jak w większości Sony Ericssonów i innych telefonów, po resecie telefonu bądź po wyjęciu baterii musimy ustawić tutaj nasz język. My tego już nie będziemy robić, szkoda czasu, wyjdziemy sobie, zobaczymy dalej. Takie mamy, tak wygląda nasze menu, podobnie jak w innych Sony Ericssonach. Tu mamy budzik, możemy sobie ustawić. Budzik działa również, gdy mamy telefon padnięty, gdy telefon wyłączymy. Jest to bardzo naprawdę fajna opcja, bo w smartfonach raczej tego nie spotkamy. Na samym dole mamy organizator, tu mamy nasze aplikacje, wideo rozmowy, kalendarz, zadania, notatniki, synchronizacja, minutnik, stoper, kalkulator i pamięć kodu. Przechodzimy sobie do menadżer plików. Tu mamy album kamery, zdjęcia z naszego telefonu, muzykę. Zobaczymy sobie oryginalne dźwięki tego telefonu, jakie zostały wgrane przez producenta Sony Ericsson.
Przejdziemy sobie dalej. Tu mamy zdjęcia, nasze obrazki, wideo. Telefon nagrywa wideo w formacie 3GP. Tak samo odtwarza format 3GP. Motywy, możemy odpowiednie motywy sobie pogrywać w tym telefonie. Możemy sobie pościągać z internetu. Dużo jest takich stron niepolskich, które jeszcze mają bardzo dużo takich motywów. Gry i aplikacje. Tu mamy oryginalne gry, które zostały wgrane przez producenta. Możemy oczywiście dograć sobie odpowiednie inne gry. Też jest wiele na internecie, można sobie poszukać i pograć na takim telefonie. Jak i również aplikacje. Aplikacje i gry wgrywamy tylko w formacie JAR, czyli Java. Przechodzimy sobie dalej, zobaczymy sobie u samej góry rozrywka. Tu posiadamy Track ID. Track ID nagrywa nam dźwięki, muzykę, której nie znamy, a później wyszukuje nam wykonawcę i nazwę tego utworu. Usługi lokalizacyjne, telefon posiada GPS-a, ale tylko i wyłącznie przez internet. Gry, Video D, Photo D, Music D możemy konwertować, ucinać, zmieniać naszą nagraną muzykę, wideo i zdjęcia. Zdalne sterowanie, naprawdę bardzo fajna opcja. Pamiętam, jak posiadałem tego typu telefony w wieku młodzieńczym, to korzystałem z tej opcji, fajnie się człowiek bawił. Można było połączyć telefon z drugim telefonem, wymyślić odpowiedni kod i mogłem sterować tym telefonem, jeśli miał włączone Bluetooth, wysyłać na przykład wiadomości, włączać dźwięki. Bardzo fajna sprawa. Nagrywanie dźwięku i film pokazowy tego telefonu. Teraz przejdziemy sobie do aparatu. Sprawdzimy sobie jakość zdjęć tego telefonu. Oczywiście przesuwamy nasz obiektyw. Zmienimy sobie opcję na zapisywanie zdjęć na pamięć telefonu. Tu pokażę Wam opcję, jakie ten telefon posiada w aparacie. Tu macie, możemy punkt, samowyzwalacz, światło. Oczywiście telefon posiada makro i 3 megapiksele. Można zmienić na mniejszy rozmiar. Jeszcze zrobimy sobie przykładowe zdjęcie. Nad miarę mi wyszło, teraz sobie powiększymy je, zobaczymy, jaka jest jeszcze jakość stratna przy powiększeniu. Sami widzicie, dość fajnie to wygląda. Za chwilę zrobię zdjęcie jakichś mini liter, zobaczymy, jak to będzie wyglądało przy powiększeniu. Zrobimy sobie zdjęcie w trybie makro, mini literek z tabliczki czekolady. Nie wiem, czy mi się uda. Teraz sprawdzimy sobie naszą, czy powiększone literki uda nam się odczytać. No dość słabo, jak widzimy, dość słabo. Chyba że słabo złapałem ostrość. Teraz przejdziemy sobie do ustawień telefonu. Telefon oczywiście posiada połączenia Bluetooth. Można sobie przesyłać przez Bluetooth pliki wideo, zdjęcia i muzykę. Również można to zrobić poprzez USB. USB najlepsze do tego telefonu to DCU65. Jeśli kupicie, mogę powiedzieć tak, że jest szare i czarne. Zawsze kupujcie czarne, bo te szare ma bardzo wolny przesył danych. Jest to pierwsze kable USB, które stworzył Sony Ericsson dla tych pierwszych starszych telefonów.
Telefon posiada również sieci komórkowe. Są to sieci do wyboru, sieć GSM i 3G i tylko GSM. Taką opcję można wybrać. Oczywiście można też dograć sobie odpowiednią aplikację. To już wszystko w tym materiale. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam Was również na kolejne odcinki z udziałem Sony Ericssonów i Nokii. Więcej informacji odnośnie tego telefonu zobaczycie sobie pod spodem, pod filmem. Cześć.